Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem e, niemieckie piwo Weihenstephaner Festbier pięć przecinek osiem procent alkoholu, czyli bardzo równo jadą te Festbiery. Prawie wszystkie mają tyle samo alkoholu. E, składniki, no jakie mogą być składniki? Woda, słód jęczmienny, chmiele. Drożdże nie wymieniają, jak zwykle. Em, przejdźmy do piwa. Kapselek. O, kapselek. Kapselek z logiem browaru złoty. Piwo jest też złote, e, klarowne, e, z niedużą pianą. No zróbmy więcej. Ale widzicie, no piana nie jest jakaś duża, ale za to ładna, drobnopęcherzykowa, dosyć gęsta, e, lekko kremowa. E, może bardzo ładnie to wygląda. Aromat słodowy, lekko owocowy. Mhm. Słód i jakieś takie owoce. Przyjemnie. A może taka bardzo malutka e, nuta e, odchmielowa, jakaś taka ziołowa, ale bardzo malutka. Bardzo. Mm. Dobre. Jest słodowe, jest chlebowe, ale nie ciężkie. Jest takie odświeżające, mm, energetyzujące troszeczkę. Bardzo fajnie się pije. Nasycenie jest takie lekkie do średniego, powiedzmy. Eee, ale jeśli chodzi o ciało, ono jest takie lżejsze niż, żeście, niż byście przypuszczali. Cały czas jest to pełne piwo, słodowe, a jakże? Ale ma taki element naprawdę orzeźwiający, lekki, mm, z niesamowitą pijalnością. Goryczka, no, gdzieś tam się pojawia, ciupeńka, lekko ziołowa i ona sobie przez dosyć długi czas pozostaje, ale na takim bardzo, bardzo minimal-, minimalnym poziomie. Także wiecie, że coś tam jest, ale to nie przeszkadza.
Mm. Jest troszkę inne niż większość festbierów. Jest takie bardziej rześkie, ale ciągle e, słodowe, chlebowe, z minimalną goryczką, z minimalnym e, nachmieleniem na aromat, ale troszkę inne. Troszkę inne. E, no i przez to, że jest troszkę inne, no to zaczynacie zas- się zastanawiać, czy ono jest w stylu. Jest w stylu, ale jest troszkę inne. No i bardzo dobrze, bo jakby stylowe piwo było jednakowe w każdym browarze, no to o co tu chodzi, tak? Zawsze są jakieś niuanse, jest coś innego i dlatego jest ten kanał. Żeby spróbować wszystkie niuanse z różnych browarów. Nawet jeżeli styl jest teoretycznie ten sam, ten sam, no to w smaku i czy aromacie na pewno jest jakaś różnica. Bardzo dobre piwo. E, ekstremalna pijalność. Bardzo dobrze się pije. E, także pomimo pięć i osiem procent alkoholu, ono jest bardzo sesyjne. Bardzo dobrze się pije. Oczywiście poczujecie alkohol. Wcześniej czy później, zależy od tego, jak się w tym dniu czujecie. Bo każdy ma takie hmm, doznania, prawda, yy, wspomnienia, że no tego dnia to, to wypił jeden kieliszek, no i, i odpadł, nie? A i przy innej okazji wypił dwie butelki na łeb i wcale nie czuł się pijany. No tak to już jest. Także to też może być sesyjne piwo. Przynajmniej w odczuciu pijalnym. Eee, no bo ten alkohol jednak się skumuluje. Powiedzcie mi, co wy myślicie o tym piwie. Jak dla mnie jest ok. Eee, troszkę inne. Może dlatego ciekawsze, ale ciągle mi się wydaje, że jest w stylu. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo. Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. kanał. Eee, możecie kawały też mi przesyłać, a czemu nie? Przekażcie ten film swoim znajomym. Jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Prost!